I jako ostatni Softener. I ruszyły. Dobrze przyjął start Entuzjazm. Zostało natomiast troszkę na starcie Martyna, ma kilka długości straty. Entuzjazm, San Marco i poprawiająca teraz Cyrkonia. Entuzjazm, Cyrkonia, San Marco, Norweg, Kryspina, Softener i w odstępie galopująca Martyna. I już zakręt, wciąż na czele Entuzjazm przed Cyrkonią. Tuż za nimi San Marco, Norweg, Kryspina i Softener i Martyna w niewielkim odstępie. Wciąż Entuzjazm na czele, tak jest od startu. I chyba on wyprowadzi konie na prostą. I tak się właśnie dzieje. Entuzjazm, Cyrkonia, trzeci jest w tej chwili San Marco, polem rozpędza się Norweg, a w ślad za nim Softener. Galopuje także ładnie Kryspina. Jeszcze Entuzjazm prowadzi, ale już zbliża się do niego Kryspina. I atakująca polem Kryspina wysuwa się na czoło. Kryspina, Entuzjazm na razie jest drugi, Kryspina, kilkadziesiąt metrów do celownika. Pierwsza będzie Kryspina, dalej Entuzjazm i San Marco, Softener, Norweg, Cyrkonia i w odstępie kończy Martyna.